Witam Was serdecznie. Jesteśmy dzisiaj w Maciejowicach, w powiecie garwolińskim. Znajdujemy się teraz na rynku tej miejscowości. W tym odcinku chcę Wam pokazać stary cmentarz żydowski, który znajdował się przed wojną właśnie w Maciejowicach. Teraz udamy się na jego miejsce. Wyszliśmy z rynku i teraz ulicą niecałą, wzdłuż rzeki Okrzejki, idziemy w stronę południową. Przy rozwidleniu dróg skręcamy w lewo i przechodzimy nad rzeczką takim mostem i Kirkut znajduje się zaraz po lewej stronie. I docieramy do terenu dawnego cmentarza. Od razu powiem, że niewiele niestety będę mógł wam o nim opowiedzieć, bo do bardzo niewielu informacji dotarłem, chociaż na pewno informacje takie istnieją. W dwa tysiące dziewiętnastym roku odbyła się na tym cmentarzu uroczystość. Jak widzicie, teren jest zarośnięty, nie ma na nim nic oprócz tego, co jest tutaj w rogu. Podczas tej uroczystości odsłonięto ten kamień, na którym mamy napis Cmentarz żydowski w Maciejowicach, zniszczony przez niemieckiego okupanta w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku, mieszkańcy Maciejowic, Polański Foundation, niech dusze ich będą związane w węzeł życia. A napis chyba trochę wyblakł, bo jest raczej kiepsko widoczny. Tutaj tylko pierwsze słowo jest poprawione i zakładam, że jest poprawione flamastrem albo jakimś takim pisakiem, gdyż na jednej z macew udało mi się odnaleźć napis także takim macakiem zrobiony. Jeśli chodzi o historię Żydów z Maciejowic, to w czterdziestym drugim roku większość z nich została wywieziona do któregoś z okolicznych gett, a potem trafili oni do obozu w Treblince. Cmentarz został zniszczony przez Niemców w czterdziestym trzecim roku, tak jak głosi tablica. Macewy, które tu widzicie, na pewno zostały sprowadzone tutaj później. Podobno w czasie drugiej wojny światowej Niemcy zmusili tutejszą ludność do wywiezienia macew z tego cmentarza. Zachowała się relacja, że każdy, kto miał konia, miał wziąć kilka, kilkanaście macew i wywieźć do Garwolina. W Garwolinie też jest cmentarz żydowski, który ostatnio jest odrestaurowywany. Mam nadzieję kiedyś wam go pokazać. W tysiąc dziewięćset trzydziestym roku ten cmentarz został ogrodzony. Nie bardzo wiem, jak on miał rzeczywistą powierzchnię. Na mapie z czasów międzywojennych jest on zaznaczony jako raczej małe miejsce pochówku. Tak mi się wydaje przynajmniej. Aczkolwiek trudno powiedzieć, dokąd on sięgał.
Dziś została tylko ta część w południowo-zachodnim rogu. Mogę jeszcze powiedzieć, że Żydzi do Maciejowic sprowadzili się mniej więcej na początku dziewiętnastego wieku, ale co mnie dużo bardziej zastanawia, to ci, którzy dłużej śledzą ten kanał, może zauważą, że cmentarz ten, to co tutaj jest, to takie jakby lapidarium, pojawiało się w intro do pierwszych odcinków. Było tam takie zdjęcie wykonane mniej więcej w tym miejscu, na nim znajdowały się te macewy. I wydaje mi się, że trochę się tu pozmieniało, to znaczy te macewy są w gorszym stanie. Więcej niestety nic nie wiem o tym cmentarzu. Podczas uroczystości, na której odsłaniano ten kamień, podobno było przedstawianych dużo historii na jego temat. Niestety nie jestem w stanie do nich dotrzeć w żaden sposób i nie wiem, gdzie można by je odnaleźć. Więc o samym cmentarzu mogę wam powiedzieć tylko tyle. Kiedyś były tutaj tylko krzaki i naprawdę tylko nieliczni wiedzieli, że ten cmentarz się tu znajdował. W ramach rekompensaty teraz zabiorę was jeszcze na dwie mogiły, które należą do Żydów rozstrzelanych w czasie okupacji, które znajdują się na terenie gminy Maciejowice i obie one dzisiaj są oznaczone. Także zostawiamy już cmentarz żydowski w Maciejowicach i ruszamy w drogę. Znajdujemy się przy zjeździe do pierwszej mogiły. Jest to miejsce oznaczone czerwonym szlakiem i prowadzi do niego taka, no, nie za bardzo zarośnięta droga mimo wszystko. Dochodzimy do tej chyba mogiły. Miejsce na mapie jest tutaj. I ta informacja powinna wam pozwolić tutaj trafić. No jest to dość charakterystyczne miejsce, widzicie, na skraju linii drzew. Mamy tutaj tablicę. Tu spoczywa błogosławionej pamięci pięćdziesiąt troje Żydów zamordowanych w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku przez niemieckiego okupanta. Niech dusze ich zostaną związane w węzeł życia. I to miejsce jest oznaczone taką drewnianą macewą. Tu spoczywają błogosławionej pamięci Żydzi zamordowani w czasach zagłady. I tutaj metalowym płotem ogrodzony taki grób.
Znicze i na dole tablica. W tym miejscu jesienią tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku rozstrzelano pięćdziesięciu troje obywateli polskich żydowskiego pochodzenia. Na dole jest informacja o tym, że po wywiezieniu Żydów z Maciejowic do obozu w Treblince jeszcze sporo osób pozostało w tej okolicy, czy to ukrywając się w lesie, czy pracując w okolicznych folwarkach. I to ich właśnie dotyczą te mogiły, w których skończyli swoje życie. Widzimy, jest tutaj dość charakterystyczne, podłużne obniżenie terenu. I to pewnie jest miejsce, w którym spoczywają. Teraz jedziemy do drugiego takiego miejsca. Drugie miejsce upamiętnione, w którym rozstrzeliwano Żydów i w którym także mogą być pochowani, znajduje się w lesie koło wsi Pogorzelec. Tam jest cmentarz z pierwszej wojny światowej. Pokazywałem go w odcinku o cmentarzach z pierwszej wojny światowej w gminie Maciejowice. Macie go teraz w karcie. My tymczasem przyjrzymy się tej macewie. Widzimy na górze złożony kamyczek. Jest sporo zniczy i wiązanek obok. Mamy tutaj napis: tu spoczywają błogosławionej pamięci Żydzi zamordowani w czasach zagłady. Na górze jest gwiazda Dawida, litery P i Nun. Tą macewę postawiono w roku dwa tysiące dziewiętnastym. No i tak jak mówię, tutaj w okolicy w czasie wojny Niemcy rozstrzeliwali Żydów i to ta macewa upamiętnia. I chyba w tych pięknych okolicznościach przyrody mogę się pożegnać. Dzięki wielkie za oglądanie i zapraszam na kolejne moje filmy.